Dobra, my już możemy wrócić, jak widzimy. <clears throat> Dobra. Skończyliśmy tutaj. No to teraz możemy tak na dobrą sprawę sobie robić te wszystkie porąbane wyzwania u tych porąbanych ludzi z czarnej ręki. E, no i... bo z tym pewnie się nie da, bo on pewnie będzie miał dla nas misję dalej. Ale okej, ostatnio, jak wiemy, dostaliśmy się do Sarkesa, dlatego on tam jest i tak dalej. Trollolo, możecie sobie kliknąć na poprzedni odcinek. Mm, I ogólnie tak. Pójdźmy do tego kowala, bo jeszcze wam pokażę coś fajnego.
I spoke to the last. I know what the problem is.
O.
Dorek is around.
The trainer?
You know that son of a bitch?
The Bloodjaws have been trying to catch him for years, but he's never in the same place for long, and he always leaves bodies behind him.
True. The son of a bitch trains his dogs to track and kill orcs by using our brothers. He gets a really good price for his dogs, too.
You know exactly where he is?
Fox knows. Why? You want to take care of it? You be careful. The last has a personal interest in this one.
Yeah, well, so do I.
Wow, ostre słowa. Ale my jeszcze nie chcemy kończyć rozmowy.
You need me?
E, handel oczywiście na początek. Dobra. A, że kup mi. Topór bojowy na razie jeszcze nie chcę, bo wiem, że to jest... No, widać, że mocna broń. Ale jeszcze nie. Mm. Ciekawego na kolenniki też nie. A, i on jeszcze ma tutaj sobie takie. Hmm. Dobra. No to masz sprzedać co mam. Dobra, sprzedamy tomu. Bo to oczywiście dostajemy punkty handlu, jak widzimy. Mamy na razie jeden punkcik handlu. Dobra, i to na razie tyle. Jeszcze u Styxa możemy coś... No, u Styxa możemy dużo posprzedać. Yy, ale u Styxa co ja posprzedaję? Dobra. Sprzedaję sobie te. Tu nic nie mamy. To, co to dawało te rękawice? Dobra. Oczywiście, że sprzedaję. Mm. Też sprzedam. I tutaj, okej. I tak, i teraz jeszcze możemy oczywiście ulepszyć i właśnie za te punkty handlu ulepszymy sobie jeszcze tego siekacza mogę sprzedać. To ulepszę. Teraz jest bardzo dobra broń. Tutaj nic nie mogę ulepszyć, ale a, to mogę ulepszyć. Oczywiście ulepszenie też kosztuje jeden punkt. I na kolenniki też ulepszę. Dobra. I u Styxa bym coś też ulepszył. I to będzie najprawdopodobniej to. Dobra. E, jeszcze tylko zobaczymy, możemy sprzedać. A, możemy sprzedać ten siekacz, to go sprzedaję jak najlepiej. Jeszcze wracamy do Styxa i coś mu jeszcze czy możemy ulepszyć. Uuu, Już wam mówię, co możemy ulepszyć u niego, o mój Boże. Redukcja obrażeń, uniki. Dobra, to. Ten jeden punkt sobie zostawię, jakbym coś miał.
Anything else?
No i wyzwanie robimy. Bo miałem z nim zrobić to wyzwanie, to ją zrobimy.
I'm ready. Let's go.
<laughs> Coś jeszcze, dobra, zaczynajmy. Szczerze mówiąc, ja bym nie ogarnął. No nie, no pewnie. Wow, jaki ten. Dobra. Teraz tak, co ja na nim mogę zrobić takie najlepsze? Tego ruchu nie można przerwać, więc będę go nawalał tylko tym. Jedyny powód nawalania tym jest taki, że tego ruchu po prostu no nie można przerwać, nie? Więc dlatego najlepiej przynajmniej moim zdaniem było tym tylko nawalać. Będzie żarka i no zobaczcie, jak teraz łatwo poszło. Bardzo łatwo poszło.
Well, the strength of the Bloodjaws is no mere legend. Here, take this. It's my reward. This was my father's armor. It'll drink more enemy blood when you wear it than on a hook at my forge.
Thank you.
Wow, dostaliśmy zbroję.
I'll wear it well. So, who should I challenge now?
Fox, she's next. But watch out. She may not look like much, but she's a fantastic fighter. And a nasty one, too.
Dobra, więc ten cały pirat dał nam zbroję swojego ojca. O, napierśnik gladiatora, a to się nazywa jak? A, czempiona. No to oczywiście bierzemy, nie? Redukcja obrażenia też to szczerze mówiąc od razu u niego lepszy, bo pewnie to takie rzeczy ma się dosyć długo, więc ulepszamy natychmiastowo.
You need me?
Tu jest ulepszenie. O, nawet mam dużo punktów handlu jeszcze więcej, więc ulepszam. Dobra. I teraz mamy naprawdę świetne postacie.
Anything else?
Coś jeszcze? Nie. Już możemy odejść. Dobra. To co? No to idziemy do lisicy. Teraz sprawdzić, co u niej, nie? Oczywiście wyzwania pewnie z nią nie wygram, bo ona jest dosyć trudna, ale zawsze można spróbować.
You guys need me?
Dobra, fajnie. Mm.
Apparently you know where this Dorek guy is.
Yeah, I know a lot of things.
Skurwiel Dorek. <laughs>
But as to that, I've only heard rumors. I've heard said he's set up around the south door, near the old granite quarry. But I haven't checked it out myself. Could be a dead end.
It's worth a shot. You know where it is?
Of course.
Od razu pójdziemy na tego dorka, bo e, nie sądzę, żeby to było jakieś super trudne. A teraz mam dosyć mocną postać, więc to sobie zrobimy.
Then let's get moving. This has already gone on long enough.
Tak, trzeba w końcu, wiecie, oszczędzić najwięcej orków. Które nie powiem, będą takimi jak Rakash. Pejoratywny. No więc tak, więc teraz dobijemy dorka, jakiegoś gościa, który jest po prostu porąbany i tresuje psy, żeby zabijać orków. No. O, teraz nie pada deszcz przynajmniej.
Almost there. I hope Darik is there, because I don't like making detours for nothing. And of course, it's full of dogs. I hate dogs! They slobber, they bite, they run everywhere barking and start sniffing your ass from the other side of the shanty town.
Huh. Don't need to be a dog to smell you coming.
Yeah, well, these ones are actually pretty nasty. Their trainer is twisted. There's a lot of rumors about your buddy, a real legend. I heard he chopped off his arm to feed one of his dogs that was starving.
Bullshit, Rakash.
Kurna, co za koleś.
He's just a human who's full of hate. A skein.
A what?
A dead heart. And his body'll be joining soon.
Dobra, idziemy. O Jezu, już na początek, tak? Dobra, nawet nie wiedziałem, że aż tak szybko. Więc my się minimalnie dalej wycofamy Arkajem. I zobaczymy, czy tutaj będzie jakiś przeciwnik do ukatrupienia. Ale chyba tu jest tylko ten jeden patrol. No jest jeden patrol, więc wchodzimy po prostu. E, wchodzimy, już wam mówię, normalnie. Bez żadnych tych. Tutaj będziemy wchodzić Arkajem. Nie, nawet, nawet tutaj nie, nie, nie było najmniejszych szans na cokolwiek. Dobra, Arkaj, co ty możesz zrobić? Dobra, dawaj tym go rozwalamy. E, dobra. Ty możesz dobić. O, nie no, Arkaj teraz jest bardzo potężną postacią, jak po tym ulepszonym ekwipunku, więc bardzo się opłacało. Dobra. Come on, let you go now, motherfucking. O, lampa, kurde, znowu. O, dobra. Teraz już widzę, że jest trudniej. Ponieważ mamy porąbanych kuszników, którzy myślą, że jak mają kuszy, to nas rozwalą. I znowu tutaj, tutaj, się, tutaj ja się, ja, ja rozumiem, że będzie się roiło od psów. Bo chyba rozumiemy, jaki jest sens tej misji.
E, dobra, bo zawsze często jest tak, że ktoś stoi naokoło. O, ale zarąbiste miejsce, patrzcie. Oho. W tej grze dawno się, długo się nie dało wchodzić na żadne skały i tak dalej. Ale w końcu się udało. Tutaj też pewnie nie wyjdziemy, tak? Dobra, mniejsza z tym. Kusznicy są moim celem aktualnym. Bo ja sobie załatwię wszystkich kuszników. Znaczy pewnie wszystkich to nie załatwię, ale będę próbował załatwić Styxem. Dobra, o, tam mamy ekwipunek jakiś, ale tam pies stoi. No powiem, że trochę ich jest tutaj. Dobra. Musimy jak najszybciej po prostu biec im. E, żeby pomógł tam Arkajowi. O Boże, dobra. Myślałem, że to jest po prostu zwykły kusznik, a to był silny najemnik. Więc dlatego ja zaraz Arkajem tam się zajmę tymi psami i tak dalej. Tylko na razie muszę uciec z Styxem, bo on będzie... O Jezus Maria, dobra. Możemy przebić mu pancerz. Żeby lepiej... O, i widzicie? I tak właśnie się gra w tą grę. W początku polecam zawsze przybijać pancerz, pancerz, bo ta umiejętność jest bardzo, bardzo, bardzo przydatna. A następnie atakujemy pewnym z ataków. Jakim ta... Oczywiście to do koloru do wyboru, jakim będziemy chcieli. Nie? Dobra. Ha! Oh my god. Jezu, ile ich jeszcze jest, no kurna. Ten frajer mnie nadal goni? Nie, dobra. Ale nie, teraz jest trudno. Przyznam się. Dobra, dokończymy go przeciwpancernym. No kurde, ile ich jest! Co za frajery. Dobra, ten na szczęście stracił ten szał cholerny. To mi bardzo dobra umiejętność, ale cholerna. Mm. Później go dowal tym. Dobra, ale z Styxem na razie muszę i tak bardziej grać tutaj. Nie, inaczej, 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 inaczej. No nie. Dobra, pięknie poszło. I dowal jeszcze temu.
Dobra, Styx już nie żyje. Ale podejrzewam, że Arka już sobie ze wszystkimi nimi poradzi. Tak. Wszyscy. No, Arkaj okazał się z bardzo dobrej strony. Ponieważ rozwalił większość ich. A było ich naprawdę dużo, chociaż większość to nich byli kusznicy. Ale to nie zmienia faktu, że było ich dużo. Dobra, gdzie mamy iść? A, tam w ogóle był ten skarb. <laughs> Tu jest. Wiekowana zbroja skórzana. Już patrzymy, co to sobie jest. U Arkaja. Wow, redukcja obrażeń czternaście, siła cztery, więc ten... A, to jest tu, sorry. O, i ten przedmiot raczej będę nosił, ale jak ulepszę go sobie, bo na razie jest słabszy. Więc sobie go zaraz ulepszę, jak będę tylko, jak wrócę do kryjówki czarnej ręki. I sobie go założę. Dobra. Widzę już kolejne zbiorowisko ludzi. O kurde, naprawdę, Boże. A tak, było coś takiego, że w ogóle to jeszcze chyba istniało. Wiem, że w Wielkiej Brytanii też było, że właśnie takie wojny psów. O Boże, jak ja tego po prostu nie lubiłem. Dobra, ten z widłami to jest na pewno przeciwnik. Bez to nie, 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 dobra, wiem, że chyba tylko ten koleś tu i tamten to są przeciwnicy, reszta to są jakieś cioty. Naprawdę nie zauważył? O kurde, ja byłem pewien, że on to zauważył. Czy ja na sprawę mogę sobie wszystko zrobić tym? Wszystko, rozumiecie, mogłem sobie zrobić... E, a ten to skąd się wziął? Wszystko mogłem po prostu sobie ich pozabijać, <laughs> okej. Myślałem, że on to zauważył, bo kurde. Dobra, ale jakoś tego już nie, nie żałuję, bo szczerze mówiąc jacyś super silni oni nie byli. No kurde! Nie ma kontrowania, dobra. Tylko dla mnie właśnie dobrą umiejętność, że ataku nie można przerwać. A można tam wejść? Czy mogę tam wejść? A nie, nie mogę. Nawet chyba lepiej. Dla mnie. O, tutaj trzymają psy, jak widzimy. W tym miejscu. Aha. Dobra. Jest cutscenka.
Two greenskins show up right in front of my place. You robbed me of a nice hunt, scum. I don't like that.
Teraz tak patrzę, że szczerze... Mm, e, ten Styx nie ma zbroi na nogi. <laughs> Zamknij ryj, przygotuj się, koniec polowania.
Today, you're the prey, trainer. With your death, I will honor all of the orcs you've killed.
Spare me your shaman bullshit, greenskin. I don't kill, I purge. I clean up the shit, and you know what? I love it.
Your hatred doesn't impress me, little man. I've got more respect for your dogs.
Don't get it, do you? I don't hate you, greenskin. I just want to put you back in your place. Explain why you don't have a soul. That your stupid Mother Earth is just a kid's story. You're nothing, greenskin, just a bag of rotten meat. Dead or alive, you're useless.
Your parents didn't train you very well, Dorek. Show me which cage they're in. I'll start with them.
I train these dogs, greenskin. They deserve it. You're a beast of no interest. You can't be tamed. And what I can't train, I kill.
We'll see who dies first, human.
O, przestraszył się. Wypuścił kilka psów. Aha, super. Pewnie spierdoli i ten. A nie, został. Dobra, natychmiastowo musimy jakoś się skupić, bo jest ich dużo. A jeszcze nie mam takiej dobrej umiejętności. To jedziemy tak, nie? A Styx niech jedzie tak, jak zwykle. O Boże, nie wiem jak to wyjdzie. Jeden rozwalony. Albo nie, jeszcze inaczej zrobię. Już wiem. Dajemy tu tak. Styx będzie atakował psy. Ale nie te, tylko te, które atakują... Jezu, ile ich jest, Boże. Dobra, nie wiedziałem. No kurde, atakuj tego, na którego ja wskazuję, a nie już przełącza się. O! To już na dobrą sprawę myślę, że są w ogóle małe szanse kogokolwiek. Ponieważ jak Arkai ma szał. Okej. Zostawię wszystko, co się... O, no nie, no straciłeś naprawdę walony szał. No kurde! Co się z nim dzieje? No i patrzcie, stoi jak gówno. Zarąbane, no co za gówno. Ja pierdzielę. To jest takie wkurzające.
Jezu. No Boże, naprawdę, bo gówno nie umiało grać. Jak zwykle, Jezus Maria. Ale to było chamskie, naprawdę, naprawdę musiał już dednąć, bo po prostu, nie wiem.
You
Zamknij ryj i przygotuj się. Dobra, idziemy tak jak wtedy. Bo tym razem większość siły naszej skupiamy na Dorka. Ty uciekaj, Styx, i będziesz ich atakował tylnymi atakami tymi. Boże, jaki ten pies są głupy. Ah, god damn it. Ten ma szał. Ja po prostu celny cel i już, dobra, po psie. Zasranym, dobra. Nie, no nie, nie, nie wiem, jak ma to totalnie wyjść po prostu. To nawet działa trochę na te psy. Te psy, psy nie mają pan, pancerza. Jezus Maria, dednął jak gówno znowu. Znaczy to już będzie, jak zostanie jeden przeciwnik. Czyli głupio zrobiłem, bo nie mam takiego ważnego ataku. Który by się bardzo przydał. Dobra, musimy trochę dobić. Teraz tak, dobijamy. I ty masz. Dobra, tego dobij, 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 dobij. Dobijaj go! Cholera jasna. Dobrze, dobra. Dobij tamtego. Uciekaj. Zostało dwóch przeciwników, więc nie jest tak źle. Myślę, że nam się uda bez problemu. I jeszcze się zlagował, bardzo dobrze. Dobra, jedziesz, Arkaj. Wszystko uniknął, no co za debil. Ja pierdzielę, naprawdę. Czemu niektóre gry są, muszą być głupie po prostu? No już nie mam szans po prostu. Tylko jedna opcja. Dobra. Mm. Dobrze. I na wszelki wypadek już tego ożywię tego Styxa. I ty, Arkaj, teraz atakujesz, nie wiem czym, tym najlepiej, bo to nawet działa na niego. A ty, Styx, robisz tak, przeciwpancerny cios.
Nie. No co? Dobra, już możemy wrócić. Widać nawet teraz w miarę, w miarę nieźle poszło. Ale musimy dokończyć te psy bojowe. Bo ja chcę, żeby Arkaj się zajął, ale tym razem niech atakuje, bo mnie to denerwuje, że on stoi pięć godzin, właśnie tak jak teraz. Ja nie ogarniam jeszcze, o co chodzi. No super, bo zaraz Styx mi znowu depnie. To jest bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Dorek jest tylko denerwujący. No idź stąd, Boże, psie głupi. No nie! Dobra, kończymy to, jak widzimy. Jakoś to wychodzi. Bo muszę tutaj ich podobijać, bo ten koleś jest tak wkurzający, naprawdę. W końcu tym szałem coś zrobił, a nie jak znowu ciota. No, nowy poziom przynajmniej. Uff.
Today, my brothers will be happy. The trainer died like the dog he was. His cursed soul will float in the wind for a long time.
Fucking dogs. They were already cursed. See their eyes? Like Sarkis's goblins. Empty, buddy. An empty look. Nothingness. Now that's creepy.
We're done here. Come on, I want to tell the last about all this.
Dobra. No. Jest dobrze. Ach, jak to było po prostu to tak wkurzający poziom, że nie mogę. Ech, zapisywanie trwa. Dobra. Eee, my sobie w kolejnym odcinku właśnie już pogadamy z ostatnim i tak dalej. Chociaż z ostatnim możemy w sumie teraz pogadać. Mm. A ja w tym czasie jeszcze tylko zobaczę a propos tych Styxa. Da fuck. Naprawdę sprzedałem jego te...
Seems you took on that bastard of a trainer.
O!
About time someone took him down a bit. If you need work done on that old armor of yours, it's on the house.
Dobra. Idziemy do handlu. No, jasne, sprzedane. Lecz nie chciałem je ulepszyć. O.
Anything else?
Dobra, straciłem, no ale już... Już okej. Odejdź. I opowiem ostatniemu i na tym sobie zakończymy odcinek.
The trainer's dead.
Ponieważ, no wiecie, ja chcę temu ostatniemu kolesiowi, który jest porąbany.
You robbed me of his death.
O!
Let's settle this now, just the two of us. We'll respect the Black Hand tradition that way, too.
Oczywiście, że przyjmiemy wyzwanie. Musimy pokazać, kto jest najmocniejszym z tej całej grupy.
Start by defeating Monkey. A way of keeping them happy with their tradition. I'll be waiting.
Tak, a znając życie, małpa nam powie, żebyśmy pokonali lisicę. O god.
You guys need me?
Wyzwanie.
I beat Spearhead. Apparently, you're next?
You watch it, Arkai. Don't think that just because I'm a girl, it'll be easy. I don't come after Spearhead for nothing, you know.
The fact you're a girl doesn't change anything for me, Fox. Our females know how to fight. You are human, though. Let's see.
Okej, tylko tak patrzę, że teraz siebie nie ulepszyłem. O, jakie ostrze. Natychmiastowo muszę teraz siebie ulepszyć, bo siebie nie ulepszyłem w ogóle. Dobra. Odbicie punkty szału nam daje. Tutaj trafienie, szansa na trafienie krytyczne, takie sprawy. Hmm. Równowaga, odporność. Okej, jeszcze raz to. To jest ważne. I z umiejętnościami co ulepszamy. Mhm. A tu co jest? Odbicie plus dwadzieścia pięć, dobra. Tego jeszcze nie możemy, więc na razie nie chcę się bawić tutaj. Też wiem, że będzie trzeba zaraz tamto zrobić. Okej, to, to ulepszę sobie kiedy indziej. Mm. To jest bardzo mocny atak. On jest bardzo dobry. Ale jeszcze go nie chcę mieć, ponieważ na razie muszę sobie jakieś inne ataki ulepszyć. Uff, dobra, ale teraz to, to już chyba najlepsze, tylko nie wiem, co totalnie dać. Umiejętność atak dookoła nie można zostać przerwana. Bardzo dobra umiejętność, jeżeli nie można zostać, nie może zostać przerwana. Ale odbiera przeciwnikowi premię do unikania lub blokowania ataków. Hmm. Do unikania lub blokowania ataków. To jest też bardzo dobre. Ale jednak bym wolał to. Ale nie wiem, jak, jaka jest ta premia, nie? No. Ach, bardzo dwie przydatne rzeczy. Ale chyba dam to. Dobra, jedziemy. No jest mocna, sam to widzę. Tylko zaczniemy od tego ataku. O, ona w ogóle nie chce tego. Nie wiem jak, nie wiem totalnie jak... Już to widzę, że Arkai zaraz po prostu uwolni szał. No. Nie, no jest mocna.
Gdyby tylko dało jej się przebić pancerz, ale ona jest naprawdę mocna. Nie, mocna jest. Bardzo mocna jest.
You fight good for a human, even if you don't always fight fair.
I don't have the raw strength, so I gotta make up for it. And I was trained by a Sister of Laments. Come back anytime if you want to get even.
Hmm, mocna była. No dobra, no ale na tym na dobrą sprawę możemy sobie już zakończyć. E, my się widzimy w następnym odcinku, gdzie... Hmm, albo pójdziemy do Kruka. Najprawdopodobniej. Albo coś jeszcze możemy zrobić. Najprawdopodobniej idziemy do Kruka, bo później, znając życie, jeszcze wrócimy tutaj do Czarnej Ręki, tak? Jak nie, musimy po prostu załatwić lisicę, małpę i ostatniego. Więc dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie za oglądanie. My się widzimy w kolejnym odcinku. Zapraszam do tam subskrypcji i tak dalej. No i co? No i siema.